Do udanych mogą zaliczyć sezon rowerowy 2013 kolarze z klubu Lincoln Electric Bester Bike Team Bielawa. Klub liczy już 30 zawodników, co pozwoliło wystawić dwie drużyny w cyklu Bike Maraton.
Kolejny sezon, to już czwarty, był bardzo intensywny w tym roku. Mieliśmy 10 cykli maratonów w bike maratonie, w której zawodnicy zdobyli 3 złote, 3 srebrne i 5 brązowych medali. Nasza drużyna zyskała nowych, dobrych zawodników, dzięki czemu mogliśmy utworzyć dwie drużyny. Jedna miała na celu zdobywanie punktów w klasyfikacji generalnej Muszkieter, gdzie udało się osiągnąć 7. miejsce na 18 drużyn. To uważam, że jest sukces. No, druga drużyna skupiła się na dystansie mini i tam właśnie zdobywali medale.
No, sezon był udany, patrząc na wyniki, bo drugie miejsce w kategorii wiekowej to dla mnie sukces, bo jeżdżą w tej kategorii doświadczeni ludzie, a ja no, w sumie amator. Jest to moja druga edycja, jeśli chodzi o bike maraton. I w poprzednim miałem szóste miejsce, teraz drugie, jest progres. No, jestem zadowolony.
Tegoroczny sezon troszkę nie wyszedł ze względu na przygotowania do matury. Nie przetrenowałem dobrze zimy. Na początku chciałem wszystko nadrobić i można powiedzieć, że zamęczyłem się na samą końcówkę sezonu. Jednakże uważam, że czwarte miejsce w nowej kategorii w M2, gdzie startują ludzie, którzy mają po 30 lat, jest dużym sukcesem.
Dobrze mi się jeździło, trasy były naprawdę na niektórych maratonach bardzo wymagające, ale myślę, że poćwiczyłem trochę techniki i przejechałem to wszystko w miarę dobrze.
Mimo warunków pogodowych, jakie nastały na samym początku sezonu, raczej należy do udanych, szczególnie że indywidualnie mogliśmy zaistnieć i jako grupa też sprawdziło się na samym końcu sezonu. Dla samej siebie też myślę, że piąte miejsce w generalce to też nie jest dobrze.
Do sukcesów należy zaliczyć także współorganizację i udział drużyny Lincolna w pierwszym sowiogórskim maratonie rowerowym i rozegranych przy tej okazji pierwszych mistrzostwach MTB Lincoln Electric. Około 300 zawodników na starcie zawodów i liczne pozytywne opinie z całego kraju po maratonie potwierdziły, że warto kontynuować to wydarzenie. Kolarze Lincolna przyznają jednak, że w ciągu całego sezonu mieli też i trudne chwile.
Największym wyzwaniem szczególnie dla mnie był wyścig w Czechach, w Teplicach nad Metují, rejs Sudety, ponieważ Czesi słyną z najtrudniejszych tras, nigdy się tam nie ścigałem i nie wiedziałem, co dla mnie przygotują.
Więc uważam, że zebrane doświadczenie tam pozwoliło na jeszcze lepszą jazdę w sezonie.
Najtrudniejszy był maraton w Szklarskiej Porębie dla mnie, ponieważ zarzuciłem mocne tempo i po prostu się bardzo męczyłem.
Zdecydowanie, ale to ze względu na warunki pogodowe. Było to i deszcz Zdzieszowice, które tylko czekało się na koniec już. No a w innych maratonach tego nie ma, po prostu jedzie się, bo się lubi. A tutaj już się nie jechało, bo się lubi.
Po krótkim okresie na złapanie oddechu i regenerację sił, kolarze z bielawskiego klubu wracają już do intensywnych treningów.
Zaczął się listopad, więc już rozpocząłem przygotowania do nowego sezonu. Zwykle jest to bieganie, biegówki, basen, siłownia, wszystko to, co sprawia przyjemność. Takim miesiącem roztrenowującym jest październik, gdzie można odpocząć i zregenerować organizm do nowego sezonu.
Trenuje mnie pan Michał Gołębiewski. Jeżdżę na trenażeru, biegam oraz pływam.
To nie za dużo trochę dla takiego młodego człowieka wysiłku?
Nie, po prostu stawiam na dobry trening przed sezonem.
Musisz to chyba lubić.
No bardzo lubię, naprawdę i wspaniale mi się jeździ na rowerze, jest to mój ulubiony sport.
Lubię ten sport, wciągnął mnie na tyle, że każdą wolną chwilę staram się poświęcić temu. Jest to pewnego rodzaju odskocznia od takiej pracy codziennej i myślę, że można wciągnąć się na dłuższy czas.
To się nie może znudzić.
Nie, nie. Mimo tych warunków, kontuzji, jakie się gdzieś tam zdarzają, to i tak się powraca do tego sportu.
Sportowcy z drużyny Lincolna już teraz wyznaczają sobie cele na przyszłość, a plany na kolejny sezon mają naprawdę ambitne.
Ten sezon mam tak zaplanowany, żeby sobie przebiec półmaraton ślężański 22 marca, no i potem już ostro rower do końca września.
No właśnie, jak było szóste miejsce, drugie, to co teraz będzie pierwsze?
No pierwsze raczej nie, bo tak patrząc na konkurentów, którzy tam jeżdżą, to żebym to drugie utrzymał, to już będzie sukces. Ale no, <laughs> różnie bywa, może konkurent nie będzie jeździł akurat, a może przyjadą silniejsi i będzie czwarte.
Plany na nowy sezon: na pewno zmieniam dystans w cyklu SK Bike Marathon. Będzie to dystans mega. Celem jest pierwsza dziesiątka w kategorii M2.
Na pewno teraz jest to przygotowanie, czyli jakieś tam zajęcia biegowe, ogólnorozwojowe, ruchowe. Niektórzy lubią pływanie. Myślę, że będzie śnieg, to będziemy mogli też i poćwiczyć na nartach biegowych. Także ogólnie przygotowanie do sezonu, by myślę, że jeszcze w przyszłym roku jeszcze lepsze miejsca zająć dla samych siebie i dla całej drużyny.
Plany są znowu ambitne, bo zawodnicy z roku na rok są mocniejsi. To, co udało nam się osiągnąć w regionie, to uważam jest dużym sukcesem. Na przyszły rok planujemy maraton w Austrii, Salzkammergut. Jest to jeden z najcięższych maratonów.
W Europie i myślę, że to będzie niesamowite wyzwanie dla naszych zawodników. Również będziemy startować we wrześniu w też trudnym maratonie w okolicy, w Czechach, w Teplice nad Metují.
W sezonie 2013 Lincoln Electric Bester Bike Team Bielawa reprezentowali oprócz naszych rozmówców także Dariusz Baluch, Wacław Barancewicz, Grzegorz Chłodowicz, Bartosz Kutarba, Paweł Lipiński, Mateusz Mrzygłód, Krzysztof Myszkowski, Ireneusz Panek, Sebastian Balsam, Jędrzej Budzik, Jan Dubas, Andrzej Mikołajczak, Kamila Piechowicz, Wojciech Piechowicz, Zbigniew Pawłowski, Krzysztof Sandurski, Weronika Sandurska, Wojciech Siwik, Jacek Sury, Daniel Wyrzucki i Rafał Wójcik.
Sądzę, że jesteśmy rozpoznawalni w coraz większym kręgu. Jest to satysfakcjonujące, miłe, jak jedziemy ulicami Bielawy i pozdrawiają nas mieszkańcy jakimś gestem. To świadczy, że jesteśmy rozpoznawalni i że jesteśmy pozytywnie przyjmowani. Dzięki temu, że firma Lincoln Electric Bester wspomaga nas, możemy realizować pasję pracowników, a przez to też i firma może pokazywać swój pozytywny wizerunek na zewnątrz. Myślę, że to jest dobry przykład dla innych firm, które mogłyby podobnie motywować pracowników do jakiejś aktywności fizycznej.
Warto podkreślić, że w minionym sezonie zawodnicy bielawskiego Lincolna zdobyli w sumie 10 złotych, 8 srebrnych i 12 brązowych medali.